Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marek Durmała, dzień dobry. Czy da się mówić poważnie i serio o bezpieczeństwie energetycznym, nie rozmawiając o przyszłości górnictwa? Jerzy Markowski, były wiceminister gospodarki, ekspert górniczy, moim Państwa gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie ministrze, związkowcy ruszyli w teren, bo mają takie poczucie, że nikt z przedstawicieli rządu nie chce z nimi rozmawiać na temat przyszłości branży górniczej i odwiedzili między innymi biuro wiceministra cyfryzacji Michała Gramatyki, a także pani posłanki Moniki Rosy. No i położyli tam trochę importowanego węgla i stali. Pytanie do pana brzmi, bo mamy tutaj dwa różne scenariusze. Gdyby to pan był przedstawicielem koalicji rządzącej, co pan by zrobił? A. Przywitał pączkami i kawą związkowców, tak zrobił Michał Gramatyka, czy nie otworzyłby pan drzwi, no bo obowiązki parlamentarzysta zajęte.
Nie, ani jednego, ani drugiego bym nie zrobił, tylko usiadłbym do rozmowy. Poza tym jestem w tej komfortowej sytuacji, że akurat gdyby przyszli pogadać o górnictwie, to, to bym wiedział, co im powiedzieć.
Jak wygląda ta rozmowa? Jest ten dialog, czy go nie ma?
Nie ma. Nie ma dialogu, ponieważ y, strona rządowa nie ma zdania. Żona, strona rządowa nie wypracowała do dzisiaj podstawowego dokumentu dotyczącego polityki energetycznej państwa, czyli polityki energetycznej kraju. Po, po, nie wypracowała polityki surowcowej, nie notyfikowała umowy społecznej w Unii Europejskiej. Właściwie produkuje dokumenty rozbieżne, jeżeli chodzi o treści, cele i liczby. Mówię o Krajowym Planie Klimatu i Energii oraz ustawie dotyczącej górnictwa. To wszystko razem po prostu sobą nie współgra. Nie wiem, czy to jest konsekwencja tego, że nikt tego nie koordynuje, mimo że już jest minister energii, mimo że już jest minister gospodarki, a prawdopodobnie to wszystko się bierze z tego, że ci ludzie po prostu lekceważą ten temat.
Ale może są jakieś założenia, na których się opieramy, bo przecież dyskusja na temat energii odnawialnej jest chyba dominująca. Obok tego jest dyskusja o tym, że będziemy mieli elektrownię atomową, jak Bóg da, w dwa tysiące trzydziestym szóstym, a może czterdziestym roku.
Jest jedno założenie dominujące, dekarbonizacja, a następne się ma urodzić, ale się nie rodzi. Ja w ogóle, wie pan, a propos tych dyskusji, ja śledzę te wszystkie informacje, zresztą bardzo wiele do mnie trafia zaproszeń. Chyba nie ma drugiego takiego tematu w polskiej gospodarce, w ogóle w Polsce, który nie doczekiwałby się tylu kongresów i konferencji w ciągu roku. W ciągu tygodnia przynajmniej ze trzy konferencje się odbywają w różnych miejscach Polski. Wszyscy coś mówią, tylko nikt nie ma wizji jednoznacznej na to, na to wszystko, a co najważniejsze, to nigdzie nie ma decydentów.
To, a pana zdaniem po rekonstrukcji rządu, czy my de facto dzisiaj wiemy, kto tym decydentem jest? Czy jest to Ministerstwo Energii i minister Miłosz Motyka, czy może Ministerstwo Aktywów Państwowych, bo to jest z kolei kasus Jastrzębskiej Spółki Węglowej i pan minister Balczun?
Na pewno najwięcej atrybutów w ręku ma minister aktywów państwowych, bo on jest władzą, realną władzą.
Czyli to on powinien przyjechać do górników?
I on powinien razem z ministrem energii, który tytularnie za to odpowiada, ale nie ma narzędzi, tak samo jak nie, miał, nie miała pani minister przemysłu, za politykę energetyczną państwa. Wie pan, tylko problem polega na tym, że żeby przyjechać i rozmawiać, to trzeba mieć swoją wizję na, na ten temat, a jej po prostu nie ma.
Jeżeli chodzi w takim razie o Ministerstwo Przemysłu, które zniknęło nam po rekonstrukcji rządu, zbliża się dwulatka tej koalicji rządzącej. To są dwa lata stracone?
To są dwa lata, kiedy nie wypracowali żadne, żadnej, żadnej wizji. Czy to jest strata? Wie pan, to się jak na razie jakoś kula, mówiąc po, po śląsku, ale mogli to wykorzystać lepiej.
Lepiej to znaczy jak?
Przede wszystkim, wie pan, chociażby mówię o sektorze paliwowo-energetycznym, bo ten mi jest naj, naj, najbliższy. No, doprowadzić do powstania, wypracowania tych podstawowych dokumentów, o których ja powiedziałem, bo no nie da się kreować polityki bez wizji państwa.
Już za moment w takim razie o tych dokumentach, których trochę jednak jest. Porozmawiamy w takim razie co z umową społeczną, która trafiła do Brukseli i czeka na zatwierdzenie, co wreszcie z dokumentami opisującymi strategię energetyczną Polski. A to wszystko w rozmowie z Jerzym Markowskim, byłym wiceministrem gospodarki i ekspertem górniczym. Zapraszamy Państwa serdecznie na dogrywkę na stronie Radia Piekary. Warto zostać z nami.
Wracamy do rozmowy. Jerzy Markowski, były wiceminister gospodarki, moim Państwa gościem. No ale jest umowa społeczna, która tak chyba czeka na to, co dalej od bodajże pięciu lat. Tam jest ta mapa drogowa, którą myślę, że chyba już każdy, kto interesuje się trochę, odrobinę branżą górniczą, poznał. I tam jest ten zapis, dwa tysiące czterdziesty dziewiąty rok, ostatnia tona węgla wydobyta spod ziemi. Wie pan, że ten dokument rodził się naprawdę w bólach za poprzedniego rządu i teraz czeka na co?
No czeka z formalnego punktu widzenia na notyfikację przez Unię Europejską, ze względu na to, że tam zapisane jest wydawanie środków publicznych na sektor. Środki publiczne, czyli środki z budżetu państwa. Ja już powiedziałem wielokrotnie, że to jest dokument, który moim zdaniem nie ma żadnej rangi prawnej. Jest to porozumienie pomiędzy nieistniejącym rządem a związkami zawodowymi, które nie odpowiadają za przedsiębiorstwa, za spółki węglowe. Powinien on uzyskać rangę co najmniej rozporządzenia albo uchwały Rady, Rady Ministrów, jeśli już nie ustawy. Poza tym, ja nie wiem dlaczego, ale tam wymieniono na przykład jako dwie ostatnie funkcjonujące kopalnie, kopalnia Chwałowice i kopalnię Bogdankę, które mają zakończyć wydobycie w roku dwa tysiące czterdziestym dziewiątym. Dlaczego? Ja nie, nie bardzo tego rozumiem. Są, będą zasoby, będą, będzie potrzeba posiadania takiego surowca, to co skazujemy się na import, to jest świadome skazywanie się na import. Wie pan, to po prostu wymaga renegocjacji i tu w tym momencie podzielam pogląd pana ministra Motyki, żeby do tej renegocjacji usiąść, tyle tylko, że on to musi zrobić, a nie tylko zapowiadać.
Jak się ma w takim razie ta umowa społeczna, która tam opisuje jakiś kierunek, o którym pan mówi, że musi być zaktualizowany do ustawy o funkcjonowaniu górnictwa, ustawy, która ma być narzędziem, które pozwala realizować umowę społeczną, która jest nieaktualna?
Dokładnie. Nasza umowa społeczna jest nieaktualna i, nie, i jeszcze nieakceptowalna przez y, Komisję Europejską, a ta ustawa, o której był pan uprzejmy powiedzieć, to jest po prostu narzędzie realizacji tego.
W sensie wymaga... Tak.
No wie pan, ale dobrze, że już ta ustawa się przynajmniej jakoś rodzi, bo może ona przynajmniej jakąś, jakąś refleksję wzbudzi y, u parlamentarzystów i nie tylko, bowiem, wie pan, to ta ustawa jest o wydawaniu pieniędzy. Pieniędzy z budżetu państwa, które mają trafiać na ograniczenie zdolności produkcyjnej polskiego górnictwa. Więc po pierwsze trzeba sobie zadać pytanie, po co to ograniczanie zdolności produkcyjnej i co w zamian, a po drugie, czy ono się faktycznie dokonuje. Moim zdaniem ono się nie dokonuje, a już na, na pewno nie za sprawą tej ustawy. Bo to, że wydobywamy mniej, to nie dlatego, że mamy ustawę, czy nie mamy ustawy, tylko dlatego, że znikają zdolności produkcyjne i udostępnione złoża w kopalniach czynnych. Tam już nie ma czego fedrować, ani nie ma kim fedrować. Jedyna rzecz, która z tej ustawy jest bardzo oczekiwana, to są te mechanizmy redukcji poziomu zatrudnienia, czyli odprawy i urlopy górnicze, które będą się cieszyły dużym zainteresowaniem wśród załóg górniczych, aczkolwiek będą one kolejnym problemem dla polskich kopalń.
Odprawy górnicze w takim razie, o tym porozmawiajmy. Tam jest zapisana kwota jednorazowej odprawy na poziomie stu siedemdziesięciu tysięcy złotych. Gdybyśmy trochę cofnęli się w czasie, bo Pamiętamy inną e, dużą reformę odchodzenia od węgla, tam bodajże pięćdziesiąt sześć tysięcy złotych.
pięćdziesiąt sześć tysięcy pierwszy projekt.
No wiemy, że inflacja, czasy nam się zmieniły, to są kwoty pana zdaniem porównywalne do siły nabywczej polskiego portfela?
No nie, nie, nie. To jest to po prostu to jest jeszcze większa zachęta do odchodzenia.
Mhm.
Bowiem pan premier Buzek i premier Steinhoff, kiedy wprowadzali tą, ten mechanizm redukcji zatrudnienia poprzez odprawy górnicze, przypomnę pięćdziesiąt sześć tysięcy ludzi, wyprowadzili wtedy z sektora prawie sto dwadzieścia tysięcy ludzi. Ja nie miałem takiego narzędzia, a też wyprowadziłem z sektora pięćdziesiąt sześć tysięcy ludzi, ale tylko na, na uprawnienia emerytalne.
I jak mówi Janusz Steinhoff, to też podkreślmy, że nikt tutaj nie był zmuszany.
Nie, tak, tak. To cały czas jest czynność dobrowolna, aczkolwiek teraz jest jeszcze bardziej, e, bym powiedział, atrakcyjna. Bo sto siedemdziesiąt tysięcy to jednak jest dużo więcej dzisiaj niż wówczas pięćdziesiąt sześć.
Dobrze, no to patrzymy teraz w przyszłość, skoro, że tak powiem, te dokumenty tą przyszłość rozmydlają. Wiemy, że takie badania były robione w Polskiej Grupie Górniczej i tam jest jedna trzecia załogi zainteresowana tym, żeby, żeby odejść. Jak pan widzi tą perspektywę? Ile osób teraz pracuje w branży i jak to stopniowo, że tak powiem, mądrze przeprowadzić?
W branży pracuje siedemdziesiąt tysięcy ludzi.
Mhm.
Z tego osób uprawnionych do tego typu odpraw jest dużo mniej oczywiście, bo to dotyczy tak zwanego ciągu technologicznego, jak to, jak to się kiedyś nazywało. Wie pan, to będzie potężny uszczerbek dla zdolności prowadzenia ruchu zakładu górniczego, bo to odejdą ludzie, którzy mają do tego prawo, czyli mają doświadczenie zawodowe. I bez tych ludzi będzie jeszcze trudniej wydobywać węgiel, jeżeli go w ogóle ktokolwiek ma wydobywać. My naprawdę, panie redaktorze, pozbawiamy polskie górnictwo narzędzi istnienia. Pozbawiamy go narzędzi istnienia w postaci dostępu do kadr, w postaci na, środków na inwestycje i co najgorsze to to, że już zupełnie nie panujemy nad rynkiem zbytu polskiego węgla. Polski rynek zbytu węgla zalewany jest węglem z importu w sposób absolutnie niekontro-, niekontrolowalny, a na zwałach polskich kopalń zalega prawie pięć i pół do sześciu milionów ton, ton, ton węgla. To jest wielkość dwumiesięcznego wydobycia węgla. To są naprawdę poważne dylematy i trzeba o tym rozmawiać.
No to co, to jeszcze taki mądry się nie urodził, co by wiedział, co z tym zrobić, czy po prostu mamy niekompetentnych menadżerów?
Panie redaktorze, przepraszam, że się powołam na, na swój przykład. Kiedy ja kierowałem polskim górnictwem, nadpodaż węgla wynosiła, wydobycia wynosiły siedemdziesiąt dwa miliony ton, a wydobycie sto czterdzieści dziewięć milionów ton. Dzisiaj nadpodaż jest na poziomie chociażby tych zwałów sześć, prawda? No to, to naprawdę jest temat do rozwiązania. Przepraszam, ale to naprawdę trzeba wiedzieć, o czym się mówi.
No właśnie, pan mówi tutaj i apeluje o Aby ktoś tam się obudził, no to tak, mamy związkowców, którzy ruszają do parlamentarzystów z województwa śląskiego, ale mamy też przedstawicieli samorządu województwa śląskiego w tym studiu. Nie dalej jak trzy tygodnie temu wicemarszałek Leszek Pietraszek mówił, że jeżeli nie będzie tej ustawy o funkcjonowaniu górnictwa, to czeka <clears throat> nas tsunami. Wojciech Saługa, marszałek, apeluje też do ministra energii, żeby, żeby porozmawiać na temat tego, jaka jest ta perspektywa i pamiętać o tym, że bez węgla dzisiaj nie ma nic, bo możemy mówić o odnawialnych źródłach energii, ale bywają zawodne. Nie mamy wreszcie elektrowni atomowej, bo tu perspektywa to jest dwa tysiące trzydziesty szósty, czterdziesty rok.
Panie redaktorze, obaj panowie marszałkowie mają rację, oni wyczuwają klimat i pan marszałek Saługa, i pan marszałek Pietraszek już wiedzą, o czym mówią, bo doskonale czują zwłaszcza atmosferę społeczną.
Mhm.
A poza tym, wie pan, oni lepiej rozumieją to, jak bardzo potrzebne jest polskie górnictwo Polsce, niż Polska. Oni próbują zwrócić uwagę na to, na co jakimś takim jednym hasłem próbowałem zwrócić uwagę, że Śląsk bez węgla sobie poradzi, ale Polska nie. I oni zwracają na to uwagę i na tym polega ich, że tak powiem, poczucie odpowiedzialności za państwo, a przy okazji i za region. No tyle tylko, że nie ma adresata tej rozmowy.
W takim razie musimy przerobić po raz kolejny ten sam scenariusz, który powtarza się co ileś tam lat, to znaczy, że związkowcy muszą pojechać do Warszawy i tupnąć nogą?
Panie redaktorze, i to też nic nie da. Przepraszam za szczerość. To tylko będzie pod, jakby kolejnym argumentem na to, że już czas z tym górnictwem skończyć. Trzeba z tym skończyć, z tymi protestami, z tymi dotacjami, z tym, z tym niezadowoleniem. Trzeba z tym, skoń- z tym skończyć. Wie pan, ja panu powiem szczerze, ja może jestem zbyt przywiązany do tego sektora. Cały czas szukam sposobu na to, żeby on istniał. Nie dlatego, że mam sentyment do wydobywania węgla, ale dlatego, że wiem, że nie ma alternatywy energetycznej w Polsce przez najbliższe czterdzieści lat. I moim zdaniem, wie pan, jeżeli związkowcy jeszcze dalej nie znajdą partnera do rozmowy, to trzeba będzie usiąść do poważnej rozmowy ze związkowcami na temat naprawdę realnej prywatyzacji tego sektora. Bo jeżeli ta, ten sektor, proszę pana, będzie naprawdę w rękach prywatnych, to będzie i w rękach kompetentnych. Oczywiście nie złodziei i nie, nie kontaktorów, tak ludzi, którzy kombinują. Ale tacy w biznesie też są, wie pan. Ja funkcjonuję w świecie górniczym, nie w Polsce górniczym i proszę mi wierzyć, jedyny kraj, gdzie górnictwo jest tak naprawdę państwowe, to są Indie i Chiny, bo to są, tam, tam jest doktryna, że tak powiem, no, budowania potencjału gospodarczego państwa w oparciu o, o, o węgiel, ale wszystkie pozostałe kraje to jest górnictwo prywatne i naprawdę, proszę pana, ono funkcjonuje.
Czyli chce nas pan też przekonać co do tego, że to może być opłacalne, bo są też tezy takie. Po co dopłacać do tego sektora, skoro można te pieniądze skierować chociażby na stworzenie nowych miejsc pracy?
Panie redaktorze, ja, ja może jeszcze Absolutnie. To jest teza pana marszałka Pietraszka o tworzeniu nowych miejsc pracy. Ona jest słuszna zresztą. Taka cały czas jest doktryna restrukturyzacji górnictwa. Wie pan, ale ja może teraz powiem coś, co nie przysporzy mi zresztą do tego, do czego jestem przyzwyczajony, kolejnych sympatyków, a wręcz, wręcz przeciwników. Ale gdybyśmy połowę pieniędzy, które w ubiegłym roku wydano na likwidację polskiego górnictwa, wydano dziewięć miliardów złotych, skierowali na unowocześnienie polskiego górnictwa, to ta, ten fragment polskiego górnictwa byłby dzisiaj już rentowny.
A może po prostu ta dyskusja jest no, bezcelowa, dlatego że wyraźnie słychać ze strony Brukseli, ze strony Komisji Europejskiej, Urszuli von der Leyen, że zielony kierunek jest utrzymany, a skoro jesteśmy w Unii Europejskiej, no to powinniśmy mówić jednym głosem.
Pani von der Leyen nie odrobiła podstawowej lekcji, jakim jest polityka energetyczna Unii Europejskiej. Ona doty- zaczyna odrabiać lekcję pod tytułem Niezdolność gospodarki Unii Europejskiej do sprostania potrzebom gospodarczym z punktu widzenia zbrojeń i, do, i zabezpieczenia bezpieczeństwa państw. Jeszcze nie doszła do tego etapu zbrojeń, energii. Dlaczego? Ponieważ to narzędzie jak na razie wykonują firmy prywatne z Unii Europejskiej w Azji. Miejmy świadomość tego, że Unia Europejska nie odchodzi od węgla. Niemcy importują węgiel. Znakomita część państw dalej używa węgla w energetyce, ale węgla, który, którego nie wydobywają, węgla, który importują z Azji i z Afryki, z kopalń, w które najpierw zainwestowali. Także po prostu wyprowadzono pieniądze, ale surowiec pozostaje.
Jak będzie w takim razie dalej wyglądała ta transformacja, patrząc na to, jakie zasoby mamy, czym dysponujemy, bo wiemy o tym, że my tutaj gazu nie wydobywamy.
Panie redaktorze, gazu wydobywamy cztery miliardy metrów sześciennych na rok, potrzebujemy go dziewiętnaście miliardów metrów sześciennych, resztę importujemy bądź w postaci gazowej, bądź w postaci płynnej, zwłaszcza Katar i Stany Zjednoczone. On zdobywa dzisiaj rynek w polskiej elektroenergetyce, wypierając energetykę węglową, czego koronnym przykładem jest nasz śląski przykład elektrowni Rybnik. I ta tendencja się utrzymuje. Ale pyta pan o perspektywę. Panie redaktorze, perspektywa będzie między, między moim zdaniem do dwa tysiące czterdziestego piątego roku taka. Węgiel to jest około trzydzieści procent energii elektrycznej, ale węgiel kamienny, bo dziesięć procent węgiel brunatny, bo potem się już kończy węgiel brunatny, zero energetyki jądrowej, czterdzieści procent energetyki wiatr, gazowej, a reszta odnawialne źródła energii i wiatr, i e, słońce.
Mhm. Czyli jest pan realistą, jeżeli chodzi o budowę elektrowni atomowej, mówiąc dwa tysiące czterdziesty piąty zero energii z atomu.
Wie pan, ja nawet w ubiegłym tygodniu tam byłem sobie to, sobie to obejrzeć w, w, w Choczewie.
No i co pan zobaczył?
No, geologów, którzy badają grunt, wie pan, no to, to od, jak się znam na budowaniu, a troszkę się znam, oczywiście mówię o górnictwie, W końcu wybudowałem kopalnię, to od wiercenia gruntu, wie pan, do wybudowania elektrowni jądrowej, no to jest taka droga mniej więcej dwadzieścia pięć trzydzieści lat.
A ile warte są te deklaracje dotyczące w takim razie takiego mocnego przyspieszenia, jeżeli chodzi o energię odnawialną? Patrzymy w takim razie na Bałtyk, patrzymy na te przepisy, które gdzieś ca-, cały czas są, że tak powiem, ogromnie kontrowersyjne i, i nie idą do przodu, jeżeli chodzi o wiatraki na lądzie.
No, panie redaktorze, wymienił pan nazwę morza. I proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz, o której ja w tej chwili mówię, tam, gdzie słuchają na temat polityki energetycznej i bezpieczeństwa państwa. My w tej chwili dziewięćdziesiąt procent dostaw energii i surowców energetycznych do Polski mamy drogą morską. Cały import węgla idzie z, po, prze, prze, przez porty. Gaz idzie przez, przez porty. trzydzieści procent energetyki jest na północy kraju, i na, czyli offshore, czyli energetyka morska. Wie pan, i to się wszystko, i tam skoncentrowaliśmy dostawy, bezpiecz-, dostawy energetyczne dla państwa.
Ale słyszał pan pewnie o tych rosyjskich myśliwcach, które co jakiś czas tam fruwają.
No i o tym mówię. I to skoncentrowaliśmy w morzu i przy morzu, które dziś uchodzi za najbardziej niebezpieczne morze w świecie.
Wniosek z tego smutny, to znaczy, że strategia to jest duże słowo. Coś tam na papierze jest, ale w całość jedną to się nie układa.
To się nie układa w całość jedną i tylko pozostaje pytanie o tym, kiedy przyjdzie ten moment, sprawdzam.
Czy ten rok będzie w takim razie przełomowy? Jaki scenariusz widzi pan na, na porę roku, która nam się zaczyna tak pod względem temperatur już realnie taka jesień z prawdziwego zdarzenia, która jednak będzie gorętsza niż na termometrze?
Panie redaktorze, ja nie oczekuję wielkich refleksji po tych wszystkich ruchach związkowych, ponieważ my dzisiaj borykamy się z dużo większym problemem niż bezpieczeństwo energetyczne państwa, czyli unikanie wojny.
Mhm.
I dzisiaj i politycy, i społeczeństwo boi się o pokój. A to dopiero jest, a przy, a w tym, w tej skali bojaźni i zmartwień energia jest na dalszym miejscu.
Jest na dalszym miejscu, ale wiemy też, że jeżeli mówimy o tym, że te, jakoś ten przemysł zbrojeniowy ma funkcjonować, mówimy o tym, że potrzebne nam jest hutnictwo z prawdziwego zdarzenia, coś zaczyna się dziać w Hucie Częstochowa, no to te ceny nie mogą być tak duże, bo i tak jesteśmy już w rekordowym deficycie budżetowym.
Panie redaktorze, oczywiście, że tak.
System naczyń połączonych.
Zresztą, wie pan, cała dyskusja o cenach energii jest moim zdaniem poprowadzona w złym, w złym kierunku, bo my mówimy o cenach energii jako o cenach, które są możliwe do e, zaakceptowania przez odbiorcę energii i dlatego dotujemy to środkami z budżetu państwa. To jest błędne koło. Ja mówię to nie dlatego, że wie pan, nasłuchałem się Balcerowicza, Kołodki i, i Belki, ale dlatego, że taka jest że, że, rzeczywistość.
Mhm.
Panie redaktorze, my musimy poważnie rozmawiać o kosztach produkcji energii, a nie zajmować się tylko redukowaniem ceny poprzez dotacje budżetowe.
No a przede wszystkim chyba rozmawiać, tak wracając do początku naszej rozmowy, mam tutaj na myśli um, dialog między związkami zawodowymi i przedstawicielami określonych resortów.
A poza tym, panie redaktorze, słuchać fachowców.
Taki wniosek naszej rozmowy. Jeden z tych fachowców w studiu Radia Piekary, Jerzy Markowski, były wiceminister gospodarki. Dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękujemy za uwagę. Pięknego dnia, do zobaczenia.